LICZENIE. Liczymy kasę albo wylicza nas bukmacher. Zakłady bukmacherskie ze świata sportu walki. Siemanko, ekipa za ciosem. Dziś mamy 22 lipca. Dawno się nie widzieliśmy na YouTubie, ale to z faktu takiego, że mamy wakacje, jest lato, oglądalność na YouTubie spadła programów Lewy Prosty, dlatego postanowiłem przez okres letni ich nie nagrywać. Wrócimy na jesień, wrócimy w połowie września na pewno do programów Lewy Prosty, a tymczasem zapraszam Was na program LICZENIE i będziemy obstawiać walki z gal KSW 72 oraz UFC Fight Night w Londynie. Do dzieła. Pierwsza nasza walka z kuponu z KSW 72 to pojedynek otwierający galę w Kielcach Robert Maciejowski i Arkadiusz Kaszuba. Robert Maciejowski wszedł w zastępstwo na gali w styczniu i pokazał się z bardzo dobrej strony w starciu z Krystianem Kaszubowskim i otrzymał kolejną szansę od federacji KSW. Tym razem stoczy walkę z Arkadiuszem Kaszubą, który w KSW swój ostatni pojedynek przegrał w lutym z Borysem Borkowskim w drugiej rundzie, przepraszam, w pierwszej rundzie przez TKO. Arkadiusz Kaszuba, młody, perspektywiczny zawodnik z Rzeszowa, a Robert Maciejowski, 29-latek, który ma na koncie 5 zwycięstw, 4 porażki i 1 remis, aczkolwiek wszystkie zwycięstwa kończył swoje przed czasem. Ostatnio naprawdę ta walka z Krystianem Kaszubowskim, który jest świetnym zawodnikiem, skończyła się przez decyzję, gdzie Robert Maciejowski wszedł, można powiedzieć, na 5 minut wszedł do tej walki i pokazał się z naprawdę świetnej strony. Tutaj uważamy, że ta walka nie zakończy się w pierwszej rundzie i właśnie taki typ Wam proponujemy, abyście tak samo zagrali. Kolejny pojedynek, który będziemy obstawiać na naszym kuponie, to walka z wagi koguciej Patryk Surdyn i debiutujący w KSW Gustavo Oliveira. Brazylijczyk reprezentujący Portugalię ma 25 lat, 8 zwycięstw na koncie i tylko jedną porażkę przez decyzję. Tak naprawdę mało o nim wiemy, ponieważ nie walczył w jakichś bardzo topowych federacjach. Toczył swoje walki na Thunder Fight, Reborn Strike Fighting, Ultimate Reborn Fight czy Serbian Battle Championship. Ostatni swój pojedynek stoczył 16 października i wygrał przez poddanie z Jose Carlosem Soarezem. Ogólnie rzadko kiedy walki tego zawodnika kończą się na decyzję i przeważnie są to zakończenia przed czasem, a Patryk Surdyn 27 lat, 6 zwycięstw na koncie, 2 porażki, 3 wygrane przez decyzję, 1 przez KO, 2 przez poddanie walki wygrane. Ostatnio pokonał Dawida Martinika przez decyzję. Wcześniej przegrywał z takimi kozakami jak Jakub Witkłacz czy Damian Stasiak. Pokonywał w swojej karierze na przykład Sylwestra Millera czy Piotra Kamińskiego. Tutaj uważamy, że raczej ten pojedynek nie zakończy się przed czasem. Faworytem bukmacherów jest Gustavo Oliveira, ale my stawiamy na bardziej doświadczonego I kogoś, kogo widzieliśmy już w oktagonie kilkukrotnie, możemy ocenić jego też umiejętności bardziej z bliska, zawodnika z Łomży, czyli gramy na zwycięstwo Patryka Surdyna, który jest niefaworytem w tym pojedynku według bukmacherów, a więc dobry kurs na Patryka Surdyna możecie złapać i Wam proponuję, abyście zagrali również na niego. Walka pań, Emilia Czerwińska, która stoczy swoją dopiero drugą walkę w MMA, i Sara Luzar-Smajic, która ma 4 zwycięstwa na koncie i jedną porażkę. Jak na panie przystało, typujemy, że walka zakończy się na punkty. A to dlaczego? Bo większość swoich walk Sara toczyła na punkty. Emilia nie jest typową zawodniczką MMA, ponieważ jak dobrze wiem, przeszła z kickboxingu do MMA. Ostatnio pokonała Weronikę Escher, która nie ma za dużego doświadczenia w MMA, przez TKO w drugiej rundzie. No ale tutaj uważamy, że raczej ta walka pójdzie naprawdę na pełen dystans. Na pewno Sara będzie chciała sprawić tą walkę do parteru, bo zapaśnicze umiejętności Emilii na pewno nie są na takim poziomie jak Chorwatki. I tutaj raczej będzie upatrywała swoje szanse Sara, będzie na pewno chciała w ten sposób punktować. No i jak to na panie przystało, większość walk ich kończy się na punkty i my również tutaj stawiamy, że walka ta zakończy się na punkty lub poprzez techniczną decyzję sędziowską. Czwarta walka na naszym kuponie to co-main event gali w Kielcach. Patryk Kaczmarczyk, który pochodzi z Radomia, i Dawid Śmiełowski. Dawid Śmiełowski, niepokonany 26-latek z 9 zwycięstwami na koncie i o dziwo, jak samo sobie mówi, zawodnik, który nie wygrał żadnej rundy w swojej karierze, a wygrał 9 walk. Ostatnia walka, kiedy debiutował na KSW 69, 67 z Felipem Pejczem, to była dominacja Chorwata, ale w trzeciej rundzie Dawid użył swoich pięści, no i posłał do krainy snów Chorwata. Pamiętam również na gali Babylon MMA, kiedy to w trzeciej rundzie przegrywa walkę z Damianem Zorczykowskim na punkty i posłał swojego rywala dosłownie też przed końcem trzeciej rundy latającym kolanem na deski i wygrał ten pojedynek. Pokonywał również takich zawodników jak Piotr Kasprzak, który naprawdę jest świetnym parterowcem. Także mówię, no tutaj ten chłopak to wielki, wielki prospekt. W karierze amatorskiej przegrał tylko dwie walki z Nikolą Rodiczem i Krzysztofem Mendelewskim. Jest to naprawdę utalentowany zawodnik jak na tą kategorię wagową piórkową. Ma niesamowite warunki fizyczne Patryk Kaczmarczyk, również duży talent z Radomia, z klubu RKT. Jego trenerem jest German Anfinogienow. 8 zwycięstw, jedna porażka na koncie. Ostatnio w KSW odbudował się, wygrał z Michałem Dominem, wcześniej przegrał z Robertem Ruchałą i pokonał również Michała Sobiecha. Zdobywca szabli na Armii Fight Night.
Co możemy tutaj dużo powiedzieć? Naprawdę ta walka może skraść show całego wieczoru. To będzie na pewno bardzo dobry pojedynek, ale uważam, że tutaj jednak doświadczenie Śmiełowskiego oraz warunki fizyczne przeważą, że jednak to on wygra ten pojedynek. I stawiamy znowu na underdoga, czyli na Dawida Śmiełowskiego. Walka wieczoru w KSW i w sumie również nasz ostatni pojedynek na naszym kuponie, czyli Tomasz Romanowski kontra Andrzej Grzebyk. Andrzej Grzebyk, double champ, pierwszy podwójny mistrz w federacji FEN, 18 zwycięstw na koncie i 5 porażek. Ostatnio przegrał z Adrianem Bartosińskim przez poddanie w drugiej rundzie. No, w KSW radzi sobie tak na razie w kratkę, wygrał z Tomaszem Jakubcem, przegrał z Żaromskisem. Oczywiście to była przegrana przez kontuzję, pomimo że miał wyłączoną nogę w tej walce, to i tak wygrał tą pierwszą rundę, ale później sędzia już niestety nie dopuścił go do pojedynku. Później szybko zrewanżował się Litwinowi, pokonując go. No i przegrał z Adrianem Bartosińskim, jak to wcześniej wspomniałem. Tomasz Romanowski ze Stargardu Szczecińskiego, 15 zwycięstw, 8 porażek na koncie i jedna walka nieodbyta. W KSW przegrał tylko z Patrykiem Kinklem przez TKO w drugiej rundzie. Pokonywał Iona Surdu, Aleksandra Rakasa i Michała Pietrzaka. Zwycięstwa programu tylko jeden. No i właśnie w ostatniej walce Tomi nas bardzo mocno zaskoczył, że pokonał Michała Pietrzaka, który był murowanym faworytem w tej walce. Tomek po raz trzeci z rzędu nie zrobił wagi do kategorii półśredniej, przestrzelił ją aż o 3 kg. Także na pewno w dniu walki będzie gdzieś ważył około 10-12 kg więcej od Andrzeja Grzebyka. No i tutaj ta przewaga siłowa może mieć duże znaczenie podczas walki, która przeniesie się w próby zapaśnicze, w parter. Tomasz Romanowski również ma naprawdę świetny boks i uważamy, że tutaj może Andrzeja Grzebyka wypunktować. Także stawiamy tutaj również na underdoga w tym pojedynku i gramy na zwycięstwo Tomasza Romanowskiego. Podsumowując nasz kupon, gramy takie walki jak Maciejowski Kaszuba, walka nie zakończy się w pierwszej rundzie. Surdyn Oliveira, stawiamy na Surdyna. Luzar Smajicz kontra Czerwińska, walka zakończy się na punkty lub przez techniczną decyzję. Kaczmarczyk Śmiełowski, stawiamy na Śmiełowskiego. Romanowski Grzebyk, gramy na Romanowskiego. Nasz całkowity kurs kuponu to 36,27 i my za symboliczne 10 zł mamy do wygrania 319 zł i 18 groszy. Mamy również dla Was drugi kupon z gali UFC Fight Night w Londynie. Niestety gala KSW i UFC Fight Night zbiegły się w tym samym czasie. Ale cóż, trzeba zagrać i to, i to, bo tam naprawdę też są dobre i ciekawe zestawienia. My na naszym kuponie z UFC będziemy stawiać 4 pojedynki i te 4 pojedynki to naprawdę bardzo wysokie kursy, ale czujemy, że mogą wejść. Pierwszy pojedynek, który gramy, to Mark Diakiese i Damir Hadzović. Damir Hadzović, Bośniak, który pokonał Marcina Helda i stąd głównie możecie go kojarzyć. Ostatnio wygrał z Yancy Medeirosem.
przez decyzję. Natomiast jego rywal Marc Diakiese będzie walczył u siebie, będą mu kibicować jego kibice, 15 zwycięstw na koncie, 5 porażek. Ostatnio pokonał Wieczysława Borszewa przez decyzję, wcześniej przegrał z Rafaelem Alvesem czy Rafaelem Fiziewem, ale zaznaczamy, przegrał z Rafaelem Fiziewem przez decyzję. Tutaj upatrujemy jednak to, że Marc Diakiese może nie wytrzymać presji walki przed własną publicznością, a Damir Hadzović to naprawdę bardzo doświadczony i cwany wojownik i upatrujemy tutaj jego zwycięstwo przy naprawdę bardzo dużym kursie, także gramy na Damira Hadzovicia. Kolejna walka to starcie Szkota Paula Craiga, czyli popularnego Bravehearta, 16 zwycięstw, 4 porażki na koncie i Volkana Ozdemira, Szwajcara z 17 zwycięstwami i 6 porażkami na koncie. Oezdemir ostatnio dwie porażki, ale z nie byle kim, bo z Jiri Prochazką, czyli obecnym mistrzem wagi półciężkiej UFC, a także z Magomedem Ankalajewem. Natomiast Paul Craig to naprawdę najlepszy półciężki, jeśli chodzi o walki w parterze. Ma niesamowite brazylijskie jiu-jitsu i jest ostatnio aż na fali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięciu zwycięstw z rzędu, a byłoby sześć, bo niestety, ale po pojedynku z Viniciusem Moreirą zaliczył remis z Mauricio Ruą, ale później pokonał go przez TKO w drugiej rundzie. Ostatnio wygrał z Nikitą Krylowem, Jamala Hillem i naprawdę to były świetne zwycięstwa przed czasem. Jego ostatnia porażka to rok 2019 i porażka z Alonso Menifieldim. Tutaj stawiamy na Paula Craiga, który raczej na pewno znów coś wyczaruje w parterze i uda mu się poddać Szwajcara. Najbardziej medialna walka tej gali według nas Paddy Pimblett, czyli młody Conor McGregor z Anglii, 27-latek, i Jordan Leavitt, który ma 10 zwycięstw na koncie i tylko jedną porażkę. Świetny zawodnik w parterze, lubi poddawać swoich rywali. W UFC dotychczas wygrał 3 pojedynki i tylko raz przegrał przez decyzję. Natomiast Paddy Pimblett to kolejny następca medialny McGregora, lubi szokować, lubi być kontrowersyjny. Na ważeniu przed UFC pokazał tyłek. Także <laughs> sami widzicie, jest to taki pozytywny wariat. Dotychczas walczył z Louis Vendraminim i Rodrigo Vargasem. Wygrał obie te walki w UFC przed czasem. Ale tutaj uważamy, że właśnie pycha może kroczyć pierwsza przed upadkiem i stawiamy, że Jordan Leavitt może pokonać Paddy Pimbletta. Także tutaj zawodnik ze Stanów Zjednoczonych nie jest faworytem bukmacherów, ale my na niego stawiamy i uważamy, że w tej walce wielu się zaskoczy i Paddy Pimblett zostanie poddany przez Jordana Leavitta, ale gramy na czyste zwycięstwo The Money Kinga. Walka wieczoru w Londynie i starcie w wadze ciężkiej. Curtis Blaydes i Tom Aspinall. Tom Aspinall o polskich korzeniach, 29-latek z Anglii, 12 zwycięstw, 2 porażki. Uwielbia kończyć wszystkie swoje walki przed czasem, A jeśli przegrywa, no to też przed czasem, ale nie ma tych przegranych dużo, bo są one tylko dwie. Ostatnio naprawdę jest na świetnej fali zwycięstw, bo jest ich aż 8, dobrze mówię? Poczekajcie chwileczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, 8 zwycięstw. Zaczął od zwycięstwa nad Kamilem Bazelakiem, a ostatnia wygrana to pokonanie Aleksandra Volkowa, którego poddał. Natomiast Curtis Blaydes, 31-latek ze Stanów Zjednoczonych, świetny zapaśnik w dywizji ciężkiej UFC, 16 zwycięstw i 3 porażki na koncie. Ostatnio wygrywał dwa razy z rzędu z Jairzinho Rozenstruikiem i Chrisem Daukausem. Ostatnia wygrana w marcu tego roku, natomiast Tom Aspinall pokonał Volkowa również w marcu tego roku, tylko że tydzień wcześniej przez Curtisem Blaydesem, który wygrał z Chrisem Daukausem. Obaj zawodnicy na pewno wyjdą do tej walki mocno zmotywowani. Toma Aspinalla będą nieść jeszcze trybuny i tutaj uważamy, że Tom Aspinall, który jest młodszy, bardziej głodny sukcesu, zdominuje w tym pojedynku swojego przeciwnika i wygra tą walkę. Także gramy na Toma Aspinalla. Podsumowując nasz kupon z UFC Fight Night w Londynie. Gramy takie walki jak Marc Diakiese, Damir Hadzovic. Stawiamy na Damira Hadzowicza. Paul Craig kontra Volkan Oezdemir. Gramy na Paula Craiga. Jordan Leavitt, Paddy Pimblett. Stawiamy na Jordana Leavitta. Curtis Blaydes, Tom Aspinall. Stawiamy na Toma Aspinalla. Za symboliczną dyszkę mamy do wygrania 357 zł i 2 grosze, a łączny kurs naszego kuponu to 40,57.
Mam dużą nadzieję, że chociaż jeden kupon będzie zielony, a najlepiej gdyby dwa były. Oczywiście ten drugi kupon ma duże kursy, bo tam stawialiśmy takie walki, no, underdogów, ale uważam, że one raczej mogą wejść, także warto zaryzykować. No i co? Zieloności życzę. Pozdrawiam i udanego weekendu.